Wszyscy oczywiście wczoraj bardzo byliśmy zasmuceni tą wiadomością, która do nas dotarła o śmierci papieża. I warto w tym momencie powiedzieć kilka słów o wartościach, dlatego że papież Franciszek zawsze uczył nas przede wszystkim o solidarności, o empatii. A to są rzeczy, bez których trudno wyobrazić sobie nie tylko wiarę, ale również politykę, dlatego że polityka bez wartości, bez solidarności, bez empatii często staje się pustą ideologią. I tego właśnie uczy nas nasze działanie na co dzień. Dlatego też się cieszę, że tak wielu jest tutaj gospodarzy miast i miasteczek Zagłębia i całego Śląska, że przede wszystkim należy się właśnie wykazywać empatią i pomagać tym wszystkim, którzy w danym momencie są atakowani, tym wszystkim, którzy w danym momencie są słabsi. Przez te ostatnie lata ja stałem na barykadzie, broniąc właśnie tych, którzy byli atakowani i robiliśmy to wszyscy razem z przyjaciółmi, którzy dzisiaj też tutaj mnie witali. I warto o tym pamiętać, bo kiedy czasy są trudne, trzeba dawać świadectwo właśnie swoim działaniem. My to robiliśmy, kiedy byli atakowani nauczyciele, stawaliśmy w obronie nauczycieli, kiedy byli atakowani lekarze rezydenci, broniliśmy lekarzy rezydentów. Kiedy były atakowane mniejszości seksualne, broniliśmy mniejszości seksualnych, dlatego że nie ma zgody na to, żeby nas przez cały czas dzielić i przez cały czas nas atakować.